Cześć wam wszystkim, ja jestem Shury, a to jest gra. Gra wyścigowa, którą mam tutaj. To jest moja stara gierka. I jak widać, ona jest bardzo stara, jest to gra chyba 10-letnia. I mam też tutaj coś takiego. To jest kierownica, wyjdźmy, kierownica, której zamierzam użyć, żeby uczcić to, że zacząłem nagrywać z kamerką. Ja się muszę ustawić odpowiednio na krześle, bo to nie jest takie łatwe jak tylko siądnięcie przed komputerem i granie. Mam tutaj przygotowane coś. To są ostre papryczki, marynowane ostre papryczki, jak niczym ogórki kiszone. Nie płacili mi, więc niczym ogórki kiszone. Za każdym razem zagramy 3 razy. Jeżeli uda mi się wygrać wyścig, w co wątpię, bo działa to wszystko strasznie topornie, ale jeżeli uda mi się wygrać wyścig, to nie będę musiał brać łyka tego. A jeżeli przegram, to biorę łyk. Nie mam nic do popicia. Nie mam tutaj mleka, które by się najbardziej przydało, ani wody. Gdzieś za mną stoi kola, ale to będzie na deser, kiedy skończę już nagrywać. Tak więc zaczynamy. Na razie tutaj jeszcze korzystam z klawiatury. Nie, nie wyjść, Jezu. Wyzwania. Próba czasowa. Raid. I tak. Nazwijmy się jakoś. Nazwijmy się... Szary. Dobra. I teraz wybierzmy państwo, z którego jesteśmy. Ja się pochylam tutaj, żeby sięgnąć do klawiatury, bo mam wszystko odsunięte, żeby zmieścić to bydle. Może Japonia? Zawsze chciałem odwiedzić Japonię, więc Japonia. Bierzmy auto, wybór auta. Proszę bardzo. Czy ja mogę jakoś... Dobra, nieważne, nie wybieramy auta. Wyścig. Zaczynajmy! Niech zacznie się Mordor. Szykujemy się. Ja mam tutaj skrzynię biegów, ale nie będę z niej raczej korzystał. I tak lamię. Uwaga.
5, 4, 3, 2, 1, start!
Ten pilot jest świetny.
No start!
No też pojechałem.
Prosta 100. To koło tak klekocze?
Tak, to koło tak klekocze.
Długi 2 prawy 70.
Ła, wyprzedziliśmy.
Długi 6 prawy odcisk przez górkę.
<laughs>
Długi I 3 lewy zacisk.
Rozbraja mnie ta komentatorka. O! Brawo, Szary, brawo. Czekajcie. Dobra, gonimy naszego ducha. Nie, nie tak mocno. Gonimy ducha.
75 lewy.
75 lewy.
Długi 6 prawy zacisk do 3.
Cicho. Dobra. Dobra, dobra, dobra. I jedziemy dalej. Musimy wygrać ten wyścig, bo nie chcę pić tego ostrego gówna. Szybciej. Boję się szybciej jechać, bo...
6 lewy 50.
Dobra, teraz musi się...
Długi 6 lewy jedź po lewej prosta 70.
Kierownica mi się zsuwa. Trochę nam auto nie wyrabia. Nie, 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 nie.
5 lewy 50.
Nie. Znaczy, dobra, wiem. No Laluń, odezwij się jakoś. No.
Ostrożnie lewy i skręt 2 prawy słup po wewnętrznej i 4 lewy.
Aha. Dużo mi to mówi, nie znam się na tym.
50, 6 prawy i lewy, prosta 50.
A, dobrze. Nie, niedobrze. Jedź, bolą mnie ręce od trzymania tej kierownicy.
6 lewy i długi 4 prawy pomiar.
Tak się nie zachowuje prawdziwe auto. Dobra. Jedź szybko. Mam dobrze mikrofon. Dobrze. Nie, nie w tą stronę. Dobra, jedź. Jedź, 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 jedź. Jedź, coś zebrałem?
6 prawy i 6 lewy i 6 prawy nie tnij.
To jak w Mario Kart?
A ty masz rodzeństwo?
Nie mam rodzeństwa.
3 lewy.
<laughs> Nie mam rodzeństwa.
Wąziuteńko.
O, zmieszczę się?
6 prawy.
Zmieściłem się. Nie takie rzeczy się ze szwagrem robiło.
30. Ty mnie w ogóle jeszcze słuchasz? 6 lewy, prosta 50.
Nie, nie słucham cię już, kobieto.
3 lewy, otwarty, długi.
4 km na godzinę. A nie, Jezu.
6 lewy przez szczyt 70.
Nie, chyba 4 jechałem. To był bieg. Dobra.
Skręt 3 prawy przez most.
Aha. Dobra, całkiem nieźle nam idzie. Co prawda przegrywamy, się napiję, ale nauczyłem się jeździć. Jako dziecko nienawidziłem tej gry. Wiem czemu. Uwaga.
30. Długi 6 prawy zacisk do 5.
Chciałem ostro zahamować przy użyciu tak zwanego hamulca ręcznego, ale nie wyszło. Nie, nie tak mocno. Jezu, Szary. Jak ty jeździsz? Na pewno, jeżeli wam się spodoba, to będą jakieś inne filmiki z kierownicą, ale nie wiem, czy to jest to, że tak się zachowuje, to jest wina właśnie tej kierownicy, która też nie jest najnowsza.
2 lewy. 1. 5 prawy 70.
Wyjąłem moje stare graty specjalnie dla tego challenge'u.
Długi 5 lewy pomiar i 6 prawy.
Czy to wina gry? Ale może być z nią fajna zabawa. Dobra, jedź prosto.
Jest, działa. Dzisiaj cały dzień próbowałem ustawić tą kierownicę dobrze i skończyło się na tym, że gaz jest po lewej stronie na pedałach.
6 lewy i długi 6 prawy.
Ale teraz zasuwam. Drifter ze mnie.
Długi 6 lewy zacisk do 3.
Zacisk do 3. No całkiem nieźle mi idzie, już się wyrabiam. Może tylko raz się napiję.
6 prawy. 50.
Może. Jezu. Kamera nie nadąża szybko.
6 prawy i 5 lewy wąsko, prosta 70.
Dobra. Prosta 70, ona ma bardzo fajny głos. Specjalnie na nią zmieniłem, bo nie jest nudnym komentatorem.
5 lewy i długi 4 prawy.
Oj, wypadła <laughs> szyba. Nie ta, oto. Całkiem nieźle mi już zaczyna iść. Muszę powiedzieć, że całkiem...
Długi.
<laughs>
3 lewy. 3 prawy, wąsko i 2 prawy.
Dobra.
6 lewy i długi 5 prawy, pomiar.
Trochę mi kierownica lata. Dobra.
4 prawy i długi 5 lewy zacisk do 3.
Dziękuję bardzo. Coś zebrałem. Znowu jak Mario. Jezu.
Ostrożnie.
<laughs>
1 prawy i 2 lewy.
To jest takie suche, ale z większą klasą niż wiele rzeczy w dzisiejszych czasach.
4 prawy, otwarty długi.
Kabarety, które się zeszmaciły, czy inne rzeczy.
5 prawy, prosta 30, 3 lewy, wąziuteńko, nie tnij.
Nie, nie będę. Będę się ciął zaraz. Chyba przegrałem już. Ja chcę wygrać.
Prosta 36 lewy i 3 lewy tnij.
Znaczy, nawet nie chcę wygrać, tylko chcę się napić. Nie chcę się napić, już mi się...
3 lewy tnij i 6 lewy nie tnij.
Nie, nie! Myślałem, że mnie nie teleportuje.
6 prawy, ostro tnij, prosta 100.
Ostro tnę. Aha, ale ostro ściąłem.
5 lewy i 3 prawy otwarty i zacisk.
Dobra. Jedziemy brzegiem. Aha, nie jedziemy brzegiem.
Długi 5 lewy zacisk do 3.
Dobra. O, już 11. Nagranie kamerki trwa 11 minut razem z tym nadprogramowym wejściem.
36 lewy przez metę i 4 lewy i stop.
I nie wiem teraz...
Mogę ci mówić od tyłu, jak wolisz.
Przegraliśmy. No to...
Druga próba. Uaa. Teraz będę lepiej znał trasę.
5, 4, 3, 2, 1.
A nie, to inna trasa.
Start!
A, jeszcze przelaczyło.
No start! 6 prawy 50, 6 lewy i 4 prawy przez szczyt.
Dzięki. Dzięki, gro. Dzięki, gro. Dzięki, że...
6 lewy, 50, ciągle 50 i 50. Długi 6 prawy, zacisk do długi 3.
Dobra, jedziemy. Musi nam się teraz udać wygrać.
5 lewy, 50.
Musi nam się udać wygrać. Jeszcze mamy szansę. Jeszcze mamy szansę wygrać.
6 lewy 30, długi 6 prawy. Długi 3 lewy zacisk.
Ua. Ua. Myślałem, że przeczytujemy. No kurde. Czemu w tej grze nie da się... Nie, nie mogę w nich wjechać.
6 prawy 70. Włączysz klimę.
Oczywiście, proszę bardzo, otwórz okno.
Długi 5 lewy.
O, otworzyłem.
Przycisk do 4.
<laughs> Włączyłem klimę.
Ale pędzimy.
Ale pędzimy.
3 prawy. 6 lewy.
Zapomniałem o hamulcu.
Prosta 30. 4 lewy i długi 3 prawy.
To z bólu. 4 lewy i długi 3 prawy.
50, 4 prawy, pomiar zacisk długi.
Nie wiem, co do mnie mówisz, kobieto. Coś zebrałem.
30, długi 5 lewy.
Już odpuszcza, trochę mniej boli. Dobra.
4 prawy.
Nie, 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 nie.
6 lewy i długi lewy zacisk do 2.
Jedziemy na wstecznym. Oho. Myślałem, że coś zcheatowaliśmy. Dobra.
6 prawy, 30.
Jedziemy dalej. Przestaje mnie już boleć, chociaż cały czas czuję...
Długi 6 lewy i ostrożnie, szczyt i długi prawy zacisk do 3.
Cały czas czuję gdzieś w gardle i na języku.
4 prawy przez szczyt, nie tnij. Bardzo długi 6 lewy zacisk.
Aha. To brzmi trochę jak gwara lekarska.
6 prawy i długi 5 lewy.
Odpadł mi zderzak. Jestem kiepskim kierowcą rajdowym. Dobra, już prawie nie boli. Tylko ich drasnąłem. Dobra, jedziemy.
30, 5 prawy, nie tnij, pomiar.
Strasznie dużo mam FPS-ów w tej grze.
6 lewy, nie tnij, 70.
Nie, nie tnę. Jedź.
5 lewy, 50.
Przecież to jest takie małe, takie...
Nie boksuj. Delikatnie, teraz delikatnie. I tak już przegraliśmy, ale co to tak lata?
Długi 6 prawy, 50.
Nie no. Teraz już się nie da prowadzić, jak to auto jest takie zniszczone. Dobra.
6 prawy i bardzo długi 6 lewy, zacisk do 4.
Przecież hamowałem! Znowu będę musiał pić. To brzmi jak wyznanie takiego abstynenta, który się koleguje z alkoholikami.
Długi 4, prawy, zacisk.
Znowu będę musiał pić. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Przynajmniej dojedziemy do mety może jakoś, a może nam się uda Nie uda nam się.
6 lewy i długi 4 prawy otwarty.
Nie chcę ich dotknąć, bo wtedy nam nie przyniesie.
56 prawy.
Jest, udaje się. Nam udaje się, nam...
Ostrożnie, 4 lewy i 3 prawy, wąsko.
Ostrożnie, co ty mówisz?
Nie tnij, nie. Długi 3 lewy, zacisk do 2, pomiar.
Dobra. Dobra. O, jak w Matrixie. Po ścianie.
Długi 6 lewy.
Coś zebrałem.
Długi 6 prawy, zacisk do 5.
Nie umiem w to grać. Kompletnie. Okej.
5 prawy, wąsko i długi 4 lewy.
Toż <laughs> myślałem, że to minę. Aha. Okej, dobra. Może dojdziemy do mety. Może się uda. Ale i tak muszę wziąć łyk. Nie chce mi się.
6 prawy, prosta 150.
Nie! Ja nie mogę. Dobra. Prosto mam jechać. Całe szczęście. Ale mi się gorąco zrobiło od tego.
5 lewy, jedź po prawej i 6 lewy przez szczyt.
O Jezu. Okej. Nie wiem, czy w kamerce mnie będzie widać zawsze.
5 prawy i długi, 4 prawy zacisk.
Dobra. 4 prawy zacisk.
Długi 4 lewy, 50.
To już, a gdzie 4 prawy zacisk? Mhm. Wszystko zniszczmy.
Długi 6 prawy, prosta 70.
Wolę jeździć na padzie. Albo na klawiaturze. Dobra.
Długi 4 lewy przez metę zacisk.
Przez metę zacisk. Już prawie dojechaliśmy. Jest.
5 prawy, 50 i stop.
Odcinek ukończony. Niestety przegrałem. No to chlub.
Tym razem było więcej. Ała. To naprawdę piecze. Dobra. To już ostatnia trasa, którą muszę zrobić, żeby zakończyć ten odcinek. Co ja dla was robię?
5, 4, 3, 2, 1, start! No start!
Noż pojechałem!
6 prawy 70, długi 5 lewy, 6 prawy 5 lewy, jedź po lewej i skręt 3 prawy.
Może nam się uda. Nie, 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 nie.
6 lewy przez szczyt, 30, długi 5 prawy odcisk i 3 lewy.
No jedź! Nie! Wyprzedził mnie.
Długi 6 prawy i skręt 2 lewy.
Nie! O, jest, udało się. Już całkiem niezły w te klocki jestem. Nie, nie tu.
6 prawy, 50.
Dobra, szybko przenieś nas, przenieś, przenieś, przenieś. Jest. No, nie, nie wyprzedzisz mnie.
Szczyt i długi 3 lewy zacisk.
Już jestem...
Długi 5 prawy otwarty, 30.
O, ale jestem... Jest... Nie, nie wyprzedzisz mnie. Nie wyprzedzisz, nie powiedziałem. Nie! Nie!
6 prawy przez szczyt, 120.
Nie! Dobra. Musimy go dogonić. Musimy go dogonić. Musimy go dogonić. I mówię tylko jedną rzecz, bo się skupiam na...
Długi 6 lewy przez górkę, zacisk, pomiar i 4 prawy.
Sorry, ale się skupiam na... Na grze. Zebrałem coś. Dobra. Jedź. Jedź. Już go nie dogonimy, ale trzeba próbować.
30, 6 lewy zacisk i długi 2 lewy.
Dobra.
Skręt 5 prawy i 6 szczyt, 50.
Ała.
Ostrożnie, 5 lewy i 4 prawy otwarty długi.
Co? Przecież to jest takie chude drzewko, takie. Ała.
50, długi 6 szczyt, 100.
Dobra, chociaż nas przeniosło. Teoretycznie już mógłbym teraz się napić, bo w życiu go nie dogonię. Jedziemy.
Szczyt i długi 6 lewy 50.
Okej, jedziemy. Jedziemy.
Długi 6 prawy i 2 prawy.
Nie, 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 nie.
30, długi 3 lewy zacisk do 2, pomiar.
Prawie się udało. Ale pieką usta. Ugh. Ale...
4 prawy, a tu możesz ciąć.
Już. Już prawie. Pieką mnie trochę usta, ale daję radę, wytrzymuję.
Długi 6 lewy.
I tak się będę musiał napić.
4 prawy, a tu możesz ciąć.
Mogłem wybrać grę, w której jestem lepszy.
4 lewy i 5 lewy, prosta 30, 6 lewy i 3 prawy, tnij.
Ty nie, nie.
3 lewy i długi 6 lewy.
Trzy lewy i długi sześć lewy.
Długi 5 lewy, jedź po prawej, 50, 3 lewy,
Morda. Nie, nie, nie spadaj tam. Parkowanie równoległe. Albo nie.
6 prawy i długi 6 lewy, zacisk do 4.
Wygramy to. Jeszcze mamy możliwość to wygrać. Jeszcze mamy możliwość to wygrać.
Długi 6 prawy, tnij i ostrożnie lewy i 3 prawy.
Tak, ale przynajmniej dobrze zaczęliśmy. Jak to boli.
2 lewy, 6 prawy i 6 lewy.
Nie spodziewałem się, że to będzie aż tak trudne.
5 prawy, pomiar i ostrożnie 4 pawie. Prawy.
Cztery pawie. Puszczę cztery pawie po tym. Ała.
6 lewy i 3 lewy.
Wygrał.
Jakoś tak się samotnie dzisiaj czuję, wiesz?
To powiedz mi tam, co u ciebie słychać. Co u ciebie?
5 prawy, wąsko, nie tnij.
A, to pięć prawy?
Lewy i długi 3 prawy otwarty.
To są imiona chłopaków? Lewy, lewy.
30, 3 lewy 50.
Trzy lewy 50. Ach.
Długi 4 prawy.
Dobra, jedź prosto chociaż.
5 prawy.
Jedź prosto.
Prosta 30, długi 6 prawy, zacisk do 3.
Tak się nie zachowują z auta. O.
Ostrożnie, 3 lewy. Ojej, to chyba był prawy. 6 prawy i 5 lewy.
Tak mi pomagasz?
Długi 6 prawy, nie tnij i 5 lewy, prosta 50, ostrożnie, 5 prawy i 2 lewy.
To przez nią przegrywam. Teraz jedzie prosto, jak tak robię.
Długachny, 6 prawy.
No, to dziękuję za ten komplement. A, jedź prosto.
5 lewy przez metę, 50 i stop.
Dobra. Dobra, dobra, dobra. Przynajmniej ukończyliśmy odcinek. Więc już ostatni raz. Dzisiaj.
Mi się nie podobał ten challenge. Wytrę się. Mi się nie podobał ten challenge. Jeżeli wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Serdeczny wafajl i do następnego odcinka. Inną ręką, tą.